Jeśli nienawidzisz siebie, to ten filmik jest dla ciebie. Cześć, jestem Mikołaj i przez miesiąc będę tutaj po to, żebyś kochał siebie, bo jeśli mi się udało, to tobie też się uda. Zdaję sobie sprawę, jak to jest się nienawidzić. Codziennie się krytykujesz, codziennie mówisz do siebie najgorsze słowa. Natomiast wiesz, czego brakuje w danym schemacie? Brakuje ci po prostu empatii. Jest jeden bardzo prosty sposób, który spowoduje, że tą empatię będziesz mógł o wiele szybciej nabyć. Musisz po prostu wziąć swoje zdjęcie z dzieciństwa, zawiesić przy lustrze w łazience albo nad swoim łóżkiem. Za każdym razem, kiedy krytykujesz siebie, patrzysz na swoje zdjęcie z dzieciństwa i zastanawiasz się, czy to dziecko, którym kiedyś byłeś, chciałoby, żeby wyglądało tak twoje dorosłe życie. Pamiętaj, że tak jak do siebie mówisz, to też mówisz do swojego dziecka, którym byłeś, kiedy miałeś 5-6 lat. Jeżeli będziesz mógł sobie zwizualizować siebie jako dziecko, to uświadomisz sobie, że zasługujesz na coś więcej niż samą empatię. Nadal tak samo potrzebujesz wyrozumiałości, miłości i zrozumienia.
I musisz się podnieść. I jak najdłużej. <laughs>